Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić pyszne, kruche ciasteczka wyciskane z maszynki. Do 500 g mąki dodajemy 130 g cukru pudru, łyżeczkę proszku do pieczenia, 3 żółtka i 200 g masła pokrojonego w kostkę. Masło powinno być w temperaturze pokojowej. Do tego dodajemy 2-3 łyżki śmietany 18%. Całość wyrabiamy, aż ciasto będzie jednolite. Do wyciskania naszych ciasteczek będziemy potrzebować do tego takiej specjalnej maszynki z różnymi nakrywkami. Wkładamy do środka ciasto i następnie wyciskamy ciasteczka. Układamy je na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Gdy już uformujemy ciasteczka, wkładamy je do lodówki, a następnie pieczemy w 180 stopniach na funkcji termoobieg przez mniej więcej 10 minut, aż się ładnie zarumienią, tak jak na filmie. Są one naprawdę proste w wykonaniu, a mimo to są bardzo efektowne i naprawdę świetnie smakują. Smacznego!